Witajcie kochani, witajcie do kolejnego tygodnia. Od 12 do 18 czerwca 2023. Ja tak podstawiam i podkładam sobie tutaj ten mikrofon, ponieważ jakoś patrzę, że ja dzisiaj ciszej w ogóle mówię. <laughs> A ciszej mówię, ponieważ otworzyłam balkonik gdzieś może na pół godzinki z rana, a potem czuję, że mam tutaj coś w piersiach, coś mi dokucza. Więc nie wiem, czy nie nałykałam się tego nieciekawego powietrza, chociaż żadnego swądu, spalenizny, niczego nie czuć. Mówią, że dalej zanieczyszczone powietrze przez te nie tylko pożary w Kanadzie, ale jeszcze mamy i w New Jersey niedaleko mnie dużo pożarów, więc to powietrze chyba gdzieś mnie w jakiś sposób uderzyło. Teraz pomówmy o tym tygodniu. No, a na każdy dzień tygodnia będzie na Patronie poziom 11:11 co tydzień zresztą, albo do zakupienia na mojej stronie, link pod spodem. Co ja bym tu powiedziała, że najbardziej mnie uderza w tym tygodniu? No 11, czyli w przeddzień, 11 czerwca, Pluton zaczyna się cofać i przechodzi z Wodnika 0 stopni do Koziorożca 29 stopni. Ja myślę, że to jest wielka rzecz, ponieważ zaraz 6 dni później, bo 17, Saturn zaczyna się cofać w Rybach, gdzie będzie się cofał do 4 listopada tego roku. A co ma jedno z drugim wspólnego? No, Pluton cofający się w Koziorożcu, która planeta zarządza Koziorożcem? Saturn. A więc tu Pluton się cofa, za chwilę Saturn się cofa. Kiedy planety się cofają, wbrew pozorom, wcale nie stają się słabsze, wręcz przeciwnie, silniejsze. Dodaje to mocy. Więc, no cóż może to oznaczać? Ten Pluton cofający się w Koziorożcu w 29 stopniach, stopniu krytycznym, Pluton, moc podziemia, to co w nas, ta nasza moc niesamowita, cała w nas, globalna. I Koziorożec, tradycja, dyscyplina, ambicja, praca, trzymanie się często przeszłości, no bo tradycja, to co zawsze było, niech to zawsze tak będzie. Status quo, odpowiedzialność. Więc korporacje, rządy, to wszystko tutaj w grę wchodzi, słuchajcie. Więc pewne rzeczy Kiedy ta planeta zacznie się cofać w tych 29 stopniach, oczywiście, że będziemy słyszeć więcej i więcej nowin, tajemnice odkryte, tu to wyszło, tu się pokazało, tu staje się coś jasne jak słońce. Uff, będzie się działo. Teraz 17 to jest sobota, Saturn zaczyna się cofać, jest w rybach. Jak powiedziałam, będzie do 4 listopada tutaj. Słuchajcie, Saturn to Lord Karmy. Karma, karma, karma. Wszyscy, którzy mieliście czytania ze mną robione, lekcje i długi karmiczne, karma, webinarium, przeszłe życie, wędrówka duszy, ale szczególnie te właśnie lekcje długi karmiczne. Ja naprawdę na waszym miejscu bym zerknęła na to jeszcze raz, popatrzyła, gdzie jesteście teraz w tym momencie. Dlaczego? Dlatego, że przez tych kilka miesięcy będzie każdy odczuwał podwójną karmę. Po angielsku what goes around comes around, czyli to, co się wypuściło, to, co się stworzyło. Dobrymi czy nie za bardzo dobrymi sprawami w życiu, to powróci podwójnie. Więc jeżeli postępujesz słusznie, mówisz prawdę, robisz co w twojej mocy, żeby być użytecznym, użyteczną nie tylko dla siebie, ale dla otoczenia. Dlaczego miałoby cię spotkać coś złego? Nie oszukujesz, nie okłamujesz, nie okradasz. Mogą przyjść bardzo intratne propozycje pracy, współpracy, kariera, biznes, czyli to, co najlepsze, czyli dobro powróci dobrem. I tak miejmy nadzieję, że dla nas wszystkich właśnie będzie. Warto teraz przyłożyć się do tego, żeby nie tylko mówić prawdę, ale co robicie, róbcie solidnie. Bo i Saturn tu, i Koziorożec, ten Pluton w Koziorożcu naprawdę nas wszystkich postawi do pionu. Nie, nie ja, nie ja, <laughs> tylko Saturn i Pluton, szczególnie tutaj ten Saturn. Oj, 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 to jest tak jak przeszłość, teraźniejszość i przyszłość w jednym. Ok, będziemy to odczuwać. Saturn jeszcze dodam tylko, że może dotyczyć nie tylko przeszłych żyć, lekcji i długów karmicznych, ale także, ponieważ jest w rybach, więc szpitale, zdrowie, Wirusy. To się to wszystko może pokazać. Może się właśnie wrócić sprawiedliwością w jakiś sposób. Ja tylko mówię to, co ja widzę. Sprawa biednych, także uchodźców, bo to też są ryby. Więziennictwa, ja kilka razy mówiłam o tym. Narkomania i narkotyki, wszystko to, co przyjmujesz i działa na przykład jak lekarstwo. Lekarstwo też jest swojego rodzaju, no cóż, alkohol i alkoholizm, uciekanie po prostu od rzeczywistości, bezdomność, wszelkiego rodzaju obsesje, pomoc socjalna. Mamy, jaka ona jest. Big Pharma, kontrola pandemiczna, ta zdrowotna i tak dalej. Bezrobocie, kłamstwa, oszustwa, byle jakość, zaniedbania. Saturn tego nie toleruje, ani tutaj ten koziorożec, Pluton w koziorożcu. No. Musi być solidność w pracy. Także zdrowie psychiczne, emocjonalne, dzieciństwo, traumy i sprawy karmiczne. Więc to jest bardzo szerokie zagadnienie. I będziemy teraz widzieć właśnie, co się będzie działo. I to ja na tym bym pozostawiła. Dodam tylko, że 18 jest nów księżyca w Bliźniętach, który jest w kwadracie do Neptuna w Rybach. A więc kwadrat pewne rzeczy pokaże. Niektórzy będą pasywni, niektórzy będą bardziej wrażliwi, emocjonalni czy nerwowi. Ale także mamy Dzień Ojca w Stanach Zjednoczonych, a więc wszystkim, którzy obchodzą, bo zawsze jest w niedzielę, wszyscy, którzy obchodzą to święto, wszystkiego, wszystkiego najlepszego życzę. Okej, wstawiam to i chcę Wam zaprezentować dzisiaj dwie nowe talie, na które czekałam i przyszły. Więc zobaczymy. Zobaczymy, co będzie, słuchajcie, na ten tydzień, bo tu się zaczynają ciekawe czasy, więc tu ogólnie jakie dla nas wiadomości, porady i tak dalej. No więc używam tych nowych kart, słuchajcie.
Zobaczymy, co ja tu dalej zobaczę. Zobaczymy, co zobaczę. Jak wam się to podoba. <laughs> Okej. Zobaczymy, zobaczymy, co zobaczymy. Ja tu układam w jakąś taką wytłumaczalną historię. Okej, słuchajcie. Biorąc pod uwagę energię, to jest raz, astrologię, a teraz zobaczymy, co tutaj będzie, bo wiecie, nów księżyca wiąże się z rozpoczynaniem czegoś, ale jak ja zawsze mówię, każdy początek wiąże się z końcem. No więc pierwsza wiadomość, ktoś się może pojawić. Rozwiany włos, taki Fabio i kielich miłości zaproponować. Może to być ktoś spod znaku wody, może być, chociaż nie musi, czyli rybka, raczek czy skorpionek. Ktoś może pojawić się, żeby coś ci zaproponować, coś może romantycznego, może zechce flirtować, co ma do zaoferowania. I to jest kielich wypełniony uczuciami, więc naprawdę ktoś, komu zależy na tobie. Nagle możesz poczuć się, że wow, jestem zakochana, bez pamięci, czy zakochany, no bo to płeć można zmienić. Może też tak być, że jeżeli już jesteście w związku, to jest tu brak balansu. Tu ktoś chce czegoś, pragnie więcej akcji, więcej życia, radości, a tego nie ma, więc zwróćcie na to uwagę. Wiecie, w związkach trzeba pracować, to są jak te ogródki, nie można pozwolić chwastom zarosnąć, ok? I żeby pozbawiły te piękne róże światła. Teraz, co dla niektórych uważajcie, bo ten ktoś, flirciarz, No on czy ona, może być, że to jest ktoś, i teraz tak, dla jednych, gdzie to są te moje nowe karty, dla jednych to jest ktoś, kto wraca przeprosić z przeszłości. I to naprawdę szczerze przeprosić, bo jest już ta osoba tak negatywna, że widzi tylko to rozlane mleko, a tych pełnych kubków tam nawet nie zauważy. Dla co niektórych z was, wy już nie zechcecie na to odpowiedzieć, bo powiecie, mleko się rozlało. Czyli tak jak inaczej to mówimy, day late, dollar short. Dzień za późno, dolar za mało. Po prostu już po wszystkim. Co niektórzy przyjdą właśnie, żeby się wyżalać i płakać. Jeszcze może ciebie obwinić, jeżeli miałeś czy miałeś do czynienia z narcystą. Więc dla każdego będzie tutaj trochę odrobinę co innego, no bo to nie jest dla jednej osoby, mamy tyle osób oglądających. Teraz ja widzę, że ty, no i bardzo dobrze, jeżeli tak jest, no bo z tym wszystkim, co na początku powiedziałam i zapowiedziałam, jaka energia, ty koncentrujesz się, czy powinnaś, czy chcesz, czujesz, że chcesz się koncentrować na pracy, na nauce, uczyć się, edukować, dokształcać, webinaria, seminary i tak dalej. No, część, która może nie miała o tej karmie jeszcze pracy odrobionej, zechce zakupić właśnie te usługi, czy to webinarium o karmie. Ale ja patrzę, że potrzeba zwracania uwagi na detale, bo jeśli nie, to pamiętacie, mamy planety, które się zaczynają cofać i do pionu ustawią i trzeba będzie jeszcze raz robić. I jeszcze raz, więc zamiast powtarzać w nieskończoność, dlaczego od razu nie zrobić solidnie? Bo patrzcie, że może przyjść jakaś możliwość nowa, nowe możliwości i tu macie pięknego anioła z tyłu, czyli jest cudowna moc. To coś będzie przeznaczone. To właśnie ta nagroda może przyjść za te dobre uczynki, które macie za sobą. I co dla niektórych może być, że jest to nowa propozycja pracy, współpracy. Może to być też, że ktoś was prosi o to, słuchaj, czy nie zrobisz tego i tego? Ja widzę, że ty robisz, fotografujesz, że ty robisz filmiki na przykład.
Czy nie mogłabyś, nie mógłbyś pracować dla mnie, bo mam wesele i chciałbym takie właśnie inne zdjęcia, nie te ustawione, tylko takie, które mają ciekawszy pomysł. Więc to jest możliwe, że będzie wiązało się z kreatywnością. Ale to jest coś zupełnie nowego i widzicie tutaj nie ma rasizmu, więc będziecie na tych kartach widzieć różne kolory skóry. Wiecie, ja absolutnie nie toleruję czegoś takiego jak rasizm. Chodzi o bezwarunkową miłość, więc może to coś dla ciebie coś oznaczać. Nie wiem co, ale coś może, dlaczego ja to w ogóle powiedziałam? Ciekawe. No jest coś pobłogosławione. Teraz idziemy, jakie masz intencje i odkrycie czegoś, ósemka, ósemka karmiczna, ale także sukces. I może tak być, on tutaj patrzy i odkrywa jakiś diament <laughs> na przykład, czy perły. Więc możesz coś odkryć, możesz nagle coś znaleźć, możesz wpaść na świetny pomysł, ideę. Więc zwracaj w tym czasie uwagę, ale także przyłóż się do tego, jakie masz intencje. Ja nie mam żadnych intencji. Co będzie, to będzie, Grace. Ja się kawy w międzyczasie napiję. Co ma być, to będzie. No, Kesara. <laughs> Nie no, kochani, właśnie tu jest. Do czego przyłożysz wagę, czyli właśnie jakie są twoje intencje, to osiągniesz. Więc kto by pomyślał, że on nagle znajdzie tu diament. Więc ja myślę, że te nowe możliwości, jak się przyłożysz do detali, do pracy, podejdziesz do życia naprawdę poważnie, bo te dwie cofające się planety dokładnie tego chcą. Nie ma się obijania się, czy byle jakości. Nie wchodzi w grę. Od razu po łapkach uderzy, że ojoj. No i następne też są intencje, co ciekawe, szóstka tym razem. Niektórzy nie zechcą podjąć tych nowych akcji czy możliwości. Tutaj anioły wręcz przynoszą na tacy, ej, nowa okazja. To jest dla ciebie dobre. Zrób to. Odważ się. Pokaż się. Zaprezentuj coś. A ona co? Tutaj piękne fajerwerki, tak. A ona siedzi w tym ogródku przy stoliku sama, zamyślona, nie wiem, czy widzicie, bardzo zamyślona.
I mówi, nie. To mogę wyjść na tym jak Zabłocki na mydle. Ja absolutnie w to nie chcę wchodzić. No teraz, okej. Dla jednych będzie odważ się, a dla drugich będzie owszem, odważ się, ale rozsądnie, bo znowu tego i Pluton, i Saturn wymaga. Czy to ma sens? Przyłóż uwagę do detali. Skoncentruj się nad tym, co robisz, co mówisz, do kogo wysyłasz wiadomości, żeby nie trafiły w niewłaściwe ręce na przykład. I tutaj nawet widzicie, są przodkowie, więc sprawy karmiczne. Numer 28. Może trzeba zwrócić uwagę. To już chyba drugi tydzień, że mówią o tym. Ja mam czytanie, co powinnam wiedzieć od najbliższych po drugiej stronie. Jest coś takiego. Zapraszam, bo tutaj jest to właśnie uderzane w ten sposób. Może też tak być, że w snach. To też są ryby przecież. Wszystko to, co sny, znaki, wizje, przeczucia, medytacje i wyobraźnia i to, co wiąże się z wielowymiarowością i tak dalej, to jest właśnie i to. Może tak być, że chcą ci coś podpowiedzieć, wskazać, uczulić na coś. Zwracaj na to uwagę. Wycisz umysł. To jest to, co ja potrzebuję zrobić, ponieważ ja wiecznie o czymś myślę. Już od tego myślenia to mózg mi staje w poprzek, a tutaj trzeba się wyciszyć. No i ten tydzień na pewno będzie, bo już ja odczuwam tę energię, wierzcie mi. Trzeba się wyciszyć, medytować, spacerować na łonie natury, najlepiej nad wodą. Macie za mną tą piękną wodę, nie bez przyczyny. I zachód słońca to jest to, co robiłam na Hawajach, jak mieszkałam na Maui. Przy każdym zachodzie słońca wchodziłam do wody gdzieś tak po kolana. Pięknie to obmywało i to, co powinno było odejść, i to, co powinno było się zakończyć, oczyścić, to dokładnie robiłam i to było, słuchajcie, cudowne. Więc wyciszyć się, kochani, wyciszyć. Tu pojawić się może jakiś dżentelmen i to czuję, że no dla jednych będzie nowy, dla drugich nie. Nowa osoba. Może to być ktoś spod znaku barana, lwa, strzelca albo panny.
Ale ja czuję, że to jest ktoś, kto przez jakiś czas nie kontaktował się z wami, sam się wyciszył, czy wyciszyła i przechodziła transformację wewnętrzną ta osoba. Z tym, że ja widzę, że i chciałabym i boję się, jeżeli macie z kimś takim do czynienia. Nie wiem, co mam zrobić. Nie słucham intuicji, tylko myślę, myślę, myślę i już w ogóle nie wiem, co mam zrobić. A tu potrzebny progres. Ja chcę tego progresu, ja chcę iść do przodu. Ale na dwoje babka wróżyła. W tą stronę, w tamtą stronę. Okay? I patrzę, że coś się kończy. No tak na ten nów księżyca to by się zgadzało, że coś się kończy, zaczynacie coś innego. Bo tutaj on dochodzi na kładce do końca, już dalej nie pójdzie, dalej jest woda, czyli co? Emocje. Ja zawsze mówię, że na końcu dnia najważniejsze jest, jak się czujemy z tym kimś, z tym czymś, w jakiejś sytuacji, w jakimś miejscu. Co odczuwamy? Czy czujemy się świetnie, czy nie? Więc tu trzeba się będzie skonfrontować z tym. Dwójka wybór, dziewiątka zakończenie, ale i mądrość, humanitaryzm, razem jedenastka. Jestem bossem samego siebie. To ja decyduję. Stoję na dwóch równych nogach i świecę jak piękna latarnia. Więc niektórzy może wreszcie coś kończycie robić, gratuluję, jest świetnie i teraz zaczniecie coś nowego z nowym księżyca. Dla innych coś naprawdę kończycie, od czegoś odchodzicie. Jeszcze dla innych podróżujecie. Jeszcze dla innych wyruszacie w świat. Przeprowadzacie się nawet może niektórzy. Ale wiadomość jest, świat stoi otworem. Wow. Piękne czytanie. Kochani, wszystkiego najlepszego jeszcze raz zapraszam na moją stronę. Wybierzcie, co Wam pasuje. Czytanie będzie na ten tydzień, na każdy dzień tygodnia. Astrologia, numerologia i wiadomości z kart anielskich. Serdecznie zapraszam. Kocham, trzymajcie się, wspaniałego tygodnia życzę. I pa!